Witam bardzo serdecznie w czytaniu na sierpień. Co tu mamy? Cheetah, Protective Nest, dziewiątka kielichów, szczęście, happiness, between, pomiędzy, message in a bottle, wolność. Nie chcę już, aby ta paląca obręcz urazy blokowała dobro. Uwolnij mnie je z więzów, czyli jakąś urazę do kogoś, jakiś żal do kogoś potrzebujecie uwolnić. Zaakceptuj swoją wrażliwość. Twoja wrażliwość jest świętą bramą do twojej intuicji. To taki specjalny, czuły radar, który odbiera energię i sygnały. W rzeczywistości twoja wrażliwość jest jednym z twoich największych atutów i kluczem do twojego przetrwania. Im bardziej ją odczuwasz, tym więcej cudów i synchroniczności przyciągniesz do swojego życia. Mamy również odpoczynek. Odpocznij i zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. To też miały strzelce w tym, żeby własne potrzeby uczynić sprawą priorytetową. Tutaj mam aspekt jakiegoś przeznaczenia, zapisane na niebie przeznaczenie. Mamy aspekt odkrycia jakiegoś skarbu, eureka. Jakiś skarb odkryjecie, tu jest skarb zakopany. Zobaczymy, co tym skarbem będzie. Runa Kaunan, to też jest runa sukcesu, czyli macie dwie karty sukcesu, Eureka i Kaunan, a także aspekt jakiejś bratniej duszy, Lady. Dobra. No jest zachęta, żeby ruszyć do przodu w sierpniu, nie czekać, nie zwlekać, być może gdzieś pojechać, być może kogoś odwiedzić. Wiele z Was też może przejąć inicjatywę faktycznie w sierpniu i ruszyć do przodu w tym gepardzie. Natomiast dla tych, którzy czekają, że coś się przydarzy, to byłaby zachęta, czy wyjechać, czy wyjść tu z jakąś inicjatywą. Generalnie będziecie się czuć bezpiecznie w miejscu pracy w sierpniu i sami ze sobą. Dużo szczęścia, dużo zadowolenia.
Rodzinnego. Dla tych, którzy mają rodzinę, dzieci, dużo szczęścia rodzinnego, zadowolenie z dzieci, szczęście rodzinne dla tych, którzy rodzinę mają, ale to może być również spełnienie uczuciowe. To nie musi być rodzina, to może być generalnie szczęście uczuciowe. Czy w ogóle dobre samopoczucie tak emocjonalnie. Between arcykapłan, co to znaczy? Okej, to jest taki dialog między właśnie intuicją, wiarą, a i umysłem pomiędzy, czyli jeszcze w sierpniu troszeczkę będziecie wahać się, czy bardziej słuchać intuicji, czy bardziej zaufać, czy bardziej zawierzyć. Czyli taki dialog będziecie prowadzić między swoim ego a własną nadświadomością pomiędzy. A więc tu jest wybór, tak? Czy bardziej posłuchacie umysłu, czy bardziej posłuchacie własnej nadświadomości. Czyli taki dialog między wiarą a umysłem. W sierpniu będziecie jeszcze prowadzić message in a bottle. Właśnie może czekacie na wiadomość. Może chcecie komuś wysłać wiadomość w sierpniu? Giermek buław, tak. To jest oczekiwanie na jakąś wiadomość albo spodziewanie się jakiejś wiadomości w tym giermku buław. Raczej chyba oczekiwanie na wiadomość od kogoś. Aspekt wolności. Tutaj jest jakiś więzów. I te więzy to jest jakaś uraza do kogoś. Więc potrzebujecie w sierpniu uzyskać wolność poprzez uwolnienie jakiegoś żalu, urazy do kogoś. Dlatego, że w stosunku do kogoś albo jesteście bezsilni w jakiś sposób, Może być tak, że nie panujecie nad emocjami, a może być tak, że urazę do kogoś tłamsicie. Może trzeba temu komuś powiedzieć, wyrazić ten żal i zrzucić to z siebie, ok? Tak to wygląda, jakbyście jakąś urazę tłamsili do kogoś. Ale to was samych najbardziej ogranicza ta uraza. Jakby sami sobie robicie szkodę przez to, że tą urazę w sobie chowacie. Zaakceptuj swoją wrażliwość. Tak, to jest wrażliwość emocjonalna. Wiele z Was to osoby wrażliwe emocjonalnie i właśnie może być jakaś taka skłonność trochę do niepanowania nad tymi emocjami, ale chyba bardziej chowania właśnie tutaj jakiejś urazy. Więc też trzeba zaakceptować wszelkie emocje, nawet te trudne. No, to jest wasza po prostu wrażliwość emocjonalna, którą należy zaakceptować w jakiś sposób. Być życzliwym dla siebie, okej. Życzliwość, ponieważ giermek kielichów to życzliwość. To ważne być w sierpniu życzliwym dla siebie. Ważne w sierpniu odpoczywać, dać sobie czas relaksu, odpoczynku i nie czuć się winnym z tego powodu, tak? Odprężyć się, odpoczynek. To chodzi też o waszą głowę, dlatego że w waszej głowie toczycie jakieś boje, więc wskazana może jakaś medytacja, odpoczynek od myślenia, od toczenia jakichś wewnętrznych bojów we własnej głowie. Od tego potrzebujecie odpocząć w sierpniu. Coś się może zdarzyć, co jest wam przeznaczone w sierpniu, ale to też może się odnosić do tego arcykapłana, jak to było between, pomiędzy i przeznaczenie, to może trzeba bardziej zawierzyć, zaufać, że to, co wam przeznaczone, was nie ominie i że co ma być, to będzie, prawda? Bo tutaj się pokazuje właśnie dialog między wiarą a umysłem. Więc tak jakbyście na tą wiarę potrzebowali bardziej postawić w sierpniu. Bardziej zaufać, że to, co wam przeznaczone, to się wydarzy.
Tak. Dokładnie chodzi o wiarę w gwiazda. To jest taka wiara w dobrą gwiazdę, która wam przyświeca. Bo trochę ten umysł jeszcze stwarza takie poczucie zagrożenia i tak jesteście w rozkroku, ale może właśnie w sierpniu bardziej postawicie na wiarę w dobry los. Eureka, czego dotyczy to zwycięstwo? Co to za skarb tu zostanie odnaleziony? Co jest tym skarbem? No, może to być <laughs> dosłownie jakaś sprawa pieniężna. Szóstka monet może się odnosić do spraw materialnych, ale równie dobrze może być to równowaga wewnętrzna, bo tu jak jest pomiędzy, prawda? Czyli że trzeba znaleźć równowagę między ego a nadświadomością, czyli wiarą i zaufaniem, i prawdopodobnie ta równowaga zostanie osiągnięta właśnie w sierpniu. Będzie więcej równowagi, bardziej będziecie słuchać tego, co płynie z czakry korony i więcej będzie tej równowagi między umysłem właśnie a czakrą korony. Natomiast dla niektórych to może oznaczać jakieś tutaj bogactwo. Nie wiem, niektórzy może nawet znajdą, ci, którzy mają dom i ogród, zakopany skarb we własnym ogrodzie odkryją. Ale to może być oczywiście w przenośni, to może być właśnie ta równowaga ciała, ducha i umysłu. I to może być na tym może polegać to zwycięstwo, że więcej tej równowagi będzie, a dalej mamy też sukces, Kaunan. Sukces będzie właśnie polegał na większym stopniu zaufaniu i optymizmie dla Was. Więcej zaufania, więcej optymizmu pojawi się w sierpniu. Bardziej opuścicie gardę i mniej będziecie w umyśle. Na tym będzie polegał ten sukces. Mniej będzie pragmatyzmu i kalkulacji, a więcej będzie takiego zaufania, zawierzenia. Lady, tu może być też jakaś szczególna osoba, bratnia dusza w waszym życiu. To możecie być też wy. Poczucie przegranej.
Jest jakaś bratnia dusza w waszym życiu, prawdopodobnie od tej osoby czekacie na wiadomość, w tym giermku buław message in a bottle. I może ta osoba do was nie pisze, nie odzywa się i macie poczucie przegranej w związku z tym. Natomiast jeżeli ta karta reprezentuje was, ta lady, to jest trochę taki kopciuszek. To tak jakbyś, to wtedy będzie to mówiło o lęk, o kompleksach. To wtedy jest dla was wskazaniem uwierzyć w swoją wartość, poczuć się tą księżniczką, czy nie księdzem, tylko poczuć się tą księżniczką czy księciem i uwierzyć w swoją wartość, ok? Natomiast jeżeli faktycznie jest jakaś bratnia dusza w waszym życiu, na którą czekacie, czy czekacie wiadomość od niej, no to może wam jeszcze w sierpniu to poczucie przegranej towarzyszyć. Dla tych, którzy bardziej sami się identyfikują z tą kartą, to chodzi o to, żebyście popracowali nad swoimi kompleksami. Czyli ta wiara też w siebie, bo gwiazda też przy okazji tutaj mówi akurat o zawierzeniu w przeznaczenie, ale też często może mówić o wierze w siebie. To wtedy to będzie bardziej to odnosiło się do wiary w siebie, ok? Więc dajcie znać, jak macie ochotę. Tej wiary w siebie wam życzę. Dla tych, którzy czekają na wiadomość, życzę, żeby tą wiadomość otrzymali. Generalnie dużo takiego poczucia bezpieczeństwa i stabilności i zadowolenia powinno być. No jeszcze z tą urazą, prawda? Może trzeba komuś wyrazić ten żal, nie tłamsić go, nie obwiniać też siebie o to, co czujecie w stosunku do kogoś i odpoczynek od własnej głowy, od toczenia jakichś bojów. Czy to z kimś wręcz, czy raczej bojów takich wewnętrznych, tak, we własnej głowie. Tego Wam życzę, dajcie znać, jak macie ochotę. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego i słyszymy się w kolejnych czytaniach. Cześć.